Mariusz Grabek, dyrektor projektów w firmie Geze Polska. Pracuję w Geze od dwudziestu trzech lat. Dzisiaj rozmawiamy o obiekcie, który jest obiektem modernizowanym, przebudowanym. Firma Geze właśnie bardzo dużo doświadczenia ma w realizacji tego typu obiektów. Poprzez samo to, że już jesteśmy od ponad stu sześćdziesięciu lat na rynku, daje nam to możliwości i doświadczenia działania na tego typu obiektach. Mamy bardzo duże doświadczenie w realizacji, w przebudowach różnego rodzaju, modernizacjach, jak również w działaniu takim wielopłaszczyznowym, o którym mówiłem wcześniej, czyli rozmowy z inwestorem to jest jedna rzecz, z architektem, ale pamiętajmy, że w tego typu obiektach również pojawia się konserwator zabytków, który ma bardzo dużo do powiedzenia. Tutaj stajemy przed zadaniami polegającymi na tym, że musimy znaleźć rozwiązania, które będą odpowiadały zarówno wymogom bezpieczeństwa, bo firma Geze, jak wspomniałem wcześniej, jest producentem automatyki drzwiowej, zabezpieczenia dróg ewakuacyjnych, systemów dróg ewakuacyjnych, jak też systemów oddymiania i napowietrzania budynków. Te wszystkie rozwiązania są bardzo ściśle związane z przepisami budowlanymi. To należy połączyć z naszymi wymaganiami naszego architekta, inwestora. Architekt będzie oczekiwał od nas oczywiście rozwiązania, ale też będzie zwracał uwagę na design. Konserwator zabytków będzie zupełnie inaczej patrzył na obiekt. Dla niego będzie najważniejsze zachowanie pewnych rozwiązań, które już są w tym obiekcie. Nasza firma doskonale się czuje w tego typu zadaniach. Jeśli jest zadanie czym bardziej trudniejsze, tym bardziej zagmatwane, to jest to zadanie dla nas. Jesteśmy specjalistami w tej dziedzinie i w takich sytuacjach czujemy się najlepiej. Jeśli mamy właśnie budowę pod nadzorem konserwatora zabytków, jeśli mamy budowę, która jest ultranowoczesna, wtedy się czujemy najlepiej, gdzie są przed nami takie zadania, które łączą ze sobą wiele funkcji przez naszą wielopłaszczyznowość, bo to, bo w tym się specjalizujemy, w tym się bardzo dobrze czujemy. Elektrownia Powiśle było to bardzo ciekawe zadanie dla nas. To są tematy właśnie, które najbardziej lubimy. To jest temat, który był e, bardzo ciekawy, bardzo wartościowy pod względem i architektonicznym, i sentymentalnym, bo wielu warszawiaków zna doskonale ten obiekt i wielu warszawiaków miało bardzo wysokie oczekiwania do tego, jak ten obiekt będzie wyglądał. Także przed nami było bardzo duże zadanie, pomimo tego, że staramy się, aby nasze produkty tak naprawdę były jak najbardziej niewidoczne dla użytkownika, żeby użytkownik czuł się w, z naszymi produktami na tyle dobrze, żeby praktycznie ich nie zauważał, no to przed nami było zadanie polegające na tym, aby właśnie połączyć te wszystkie zagadnienia, które były w tym obiekcie, czyli przystosowanie obiektu dla potrzeb osób niepełnosprawnych, zabezpieczenie go pod względem zabezpieczenia dróg ewakuacyjnych, zorganizowanie komfortu funkcjonowania w nim jako, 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 jako obiektu, żeby, żeby każdy miał jak najlepsze poczucie funkcjonowania na, na, na terenie tego obiektu, jak również dostosowanie się do wymogów i przepisów prawa budowlanego. Też musieliśmy dopasować się do oczekiwań, które były związane z nadzorem konserwatora zabytków. Także biorąc te wszystkie zadania, jakby zbierając je jako, jako zadanie, było to dla nas bardzo, bardzo ciekawa realizacja. Rozwiązania naszej firmy, dzisiaj już możemy śmiało o tym powiedzieć, wpisały się w funkcjonowanie tego obiektu. Sami, jako pracownicy naszej firmy, przychodzimy do tego obiektu, sami tutaj bardzo się dobrze czujemy i sami funkcjonujemy w symbiozie z naszymi rozwiązaniami. Pomimo tego, że normalny użytkownik mało zwraca uwagi, ale mamy takie poczucie, że zrobiliśmy dobrą robotę na tym obiekcie. Dobraliśmy rozwiązania automatyki drzwiowej, dobraliśmy rozwiązania samozamykaczy, różnego rodzaju rozwiązań związanych z techniką zabezpieczeń, jak i rzeczy, które są dużo mniej widoczne, różnego rodzaju nasze zamki elektromotoryczne, zamki elektryczne, rozwiązania siłowników do napowietrzania. Bardzo dużo rzeczy, które jest po prostu niewidoczne w standardowym użytkowaniu, ale dają to, że całość tego budynku funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować. Czyli określone zadanie, które nam zostało powierzone, bo dzisiaj wiemy o tym, że architekt nie oczekuje od nas przedstawienia mu produktu, tylko przedstawienia konkretnego rozwiązania. Architekt, inwestor, generalny wykonawca przychodzi do nas z zadaniem. To zadanie ma polegać na tym, że my mamy wymyślić rozwiązania na te zadania i w tym się właśnie specjalizujemy. I dla nas tego typu projekty są właśnie taką najlepszym poligonem działań, bo my takie tematy lubimy. Wiemy, że zadbaliśmy o to, wiemy, że doczyniliśmy wszelkich starań, żeby wszystkie nasze rozwiązania idealnie funkcjonowały, były bezpieczne, były komfortowe i do tego wyglądały tak, jak oczekuje od nas inwestor i architekt. Chciałbym podkreślić jedną ważną rzecz. Firma GEZE ze swoim doświadczeniem, ze swoim doświadczonym zespołem daje bardzo duże możliwości działania i kooperacji z inwestorem i z architektem. Dzięki współpracy z nami dostajecie Państwo najbardziej doświadczony zespół w Polsce, znający się najlepiej na automatyce, na oddymianiu, na zabezpieczeniu dróg ewakuacyjnych, na przystosowaniu obiektów dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Mamy zespół świetnych inżynierów, świetnych doradców i świetne narzędzia do tego. Poza standardowym funkcjonowaniem i wpisywaniem do projektów i pracowaniem na podstawowym oprogramowaniu, także pracujemy w technologii B I M, pracujemy w technologii trzy D, tworzymy sami rodziny, działamy w taki sposób, że jesteśmy w stanie sami przygotować te wszystkie elementy w bardzo indywidualny i dedykowany sposób. To nas bardzo wyróżnia na rynku spośród innych firm, że pracujemy i działamy indywidualnie do każdego projektu z każdym naszym klientem.
To jest rzecz, która myślę jest bardzo ważna, bo każdy, kto przychodzi o pomoc do specjalisty, potrzebuje, żeby ten temat został rozpatrzony indywidualnie, żeby usiąść i nad nim zastanowić się, żeby go nie traktować szablonowo. W firmie GEZE dokładnie otrzymujemy to, co powinniśmy otrzymać, czyli fachowy zespół, świetną znajomość norm, przepisów bezpieczeństwa i tak naprawdę doskonałe narzędzia, na których pracujemy. I to jest nasza ogromna przewaga nad konkurencją.